Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Maryjo, przyczyno naszej radości. Druga tajemnica radości to nawiedzenie świętej Elżbiety. Wszystko, co jest życiem, rodzi się w spotkaniu. Życie duchowe, nawet bardziej jeszcze niż cielesne. Nawiedzenie Elżbiety przez Maryję jest równocześnie nawiedzeniem Jana Chrzciciela przez Jezusa. To wielkie spotkanie zaowocuje objawieniem się miłości. W bliskości spotkania tych dwóch kobiet, które przeżywają wielkie tajemnice Boże w swoim życiu, narodzi się wielkie umiłowanie, umiłowanie Boga, uwielbienie dla Boga wypłynie z tego spotkania. Prośmy dla siebie o piękno i o czystość wszystkich naszych spotkań, naszych kontaktów, aby rodziło się w nich dobro, które zwycięża zło. Ojcze nasz,
Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.